Może to bajka, a może i nie. Otwórz swe oko i przekonaj się. Odcinek 5. Lwia dusza. Znów liczna rodzina istot wcielających się na ziemi. Empatyczni, wrażliwi i rodzinni. Weganie, bądź inna ich nazwa Lyrianie. Utożsamiani są z wizerunkiem lwa, a to przede wszystkim dlatego, że mają wielkie serce i dużą odwagę. Z boku ma się wrażenie, że nie odczuwają nawet strachu. Są to ciekawe świata osoby, dość ruchliwe, a ich ruch, aktywność zadziewa się w lekkości. Weganie mają dużą chęć, potrzebę przebywania w społecznościach. Sami lubią je nawet inicjować i tworzyć. Odczuwają potrzebę akceptacji przez swoich najbliższych w rodzinie, pracy czy innych lokalnych grupach. Bronią swoich jak lwica małe. Tak samo jak chcą być akceptowani, tak samo też sami akceptują innych. Niemniej nie zakładają na nos różowych okularów. Weganie dobrze odnajdują się w takich rolach, w takich zawodach, gdzie pierwsze skrzypce gra towarzystwo, opieka i bycie potrzebnym. Jak praca w schroniskach, domach opieki czy przedszkolach. Lubią pomagać i robią to z wielką chęcią, ale często czekają na zaproszenie do tej akcji.
Wcieleni weganie szybko podejmują decyzje, często w momencie chwili. Tak mocno chcą brać udział w grupie, że często gęsto z wielkim opóźnieniem zauważają, że są oni manipulowani bądź wykorzystywani. Nie zauważają tego momentu, w którym ktoś wprowadza ich w maliny. Nie mają tak wielkiego zamiłowania do technologii, jak ich poprzednicy, niemniej oczywiście z niej korzystają. Wchodzą w przestrzeń polityki, ale nie jest to temat, który spędza im sen z powiek. Kochana, czy poczułaś, że ten opis jest Ci dość bliski? A może Twoi najbliżsi mają podobne cechy? I jeśli nie, wówczas poczekaj na kolejne odcinki serii. A jeśli chcesz bądź potrzebujesz pomocy w określeniu swojej tożsamości, swojej natury głębi, pamiętaj, dzieli nas tylko jedna wiadomość.